Postacie już wybrane, mecz się zaczyna.
Losers quarterfinal. Ta. Co tu dał Tara? <laughs> O Boże. O.
No. Palutena zdobywa już dużą przewagę procentową na samym sieńkim początku meczu.
Jakiś mały błąd z nikami. <laughs>
<laughs>
Ładny. Bardzo, Aggrise jest bardzo dużym advantage. No, ale
Aczkolwiek Pichu już zaczyna swoje kombosy. Przerwane jednak.
też sprawa z Pichu jest taka, że Pichu jest łatwy do zabicia, tylko najpierw trzeba go trafić filmowami, ale jak o tym mówi Commentator's Curse, Reehanay umiera.
Uuu, ten edgeguard.
Od tego last hitnera. O, Reehanay misuje swoje combo.
No niestety mecz zaczyna się raczej z dużą przewagą dla Aggrise'a.
Aggrise jest też osobą z tej dwójki, która z tego co wiem ćwiczy o wiele więcej.
Tak.
Reehanay najbardziej skupia się na melee. Ale to też nie będę za niego jonował, prawda?
Prawda.
Ri nie dostawał, nie trafił żadnego z combo, które zaczynał. Po prostu zwykle robił throwy. Bardzo niefortunne. Czy nie wyćwiczył swojego combo game, czy Tournament Nerves tak na niego działają?
Nie, nietrafiony F-smash.
A, F-smash zabija.
I Pichu wywala.
Bardzo mocno. O!
Bardzo ładnie zrobiony up smash.
Aggrise jest bardzo dobry w zabijaniu Pichu.
<laughs>
Zwykle, mimo tego, że Pichu może właśnie umrzeć na tych nawet 70%, nikt zwykle nie robi tego tak dobrze, przez to, że Pichu jest tak mały i trudny do trafienia. Ale no, widzę, że Aggrise, tak jak mówiłem, jest obeznany z matchupem i na pewno jest obeznany z graczem.
Aj, nieudany dash grab.
Up air do back air. O, bardzo ładny smash, punish na spot dodge i snipe. No właśnie te Thunder Jolty na pewno pomagają Pichu w jakimkolwiek edgeguardowaniu Paluteny. Jeśli na przykład spali double jump czy coś takiego, bo Paluteny się raczej nie edgeguarduje. Po prostu za bardzo ryzykowne, oddajesz jej stage za free.
Tak.
A po prostu
Liczysz na.
wrzucenie sobie Thunder Joltów tak o to w ogóle nie przeszkadza, nie, Ri nic przez to nie ryzykuje.
Tak.
O, myślałem, że będzie szukał jakiegoś Thunder swojego down B. No.
Bardzo safe ruch, a może pomóc w ledge trapie.
I F zabija. Jeśli Ri będzie trafił teraz swoje combo, to może ten mecz być even. Thunder Jolty, ale Aggrise nic sobie z tego nie robi, po prostu te reflektuje.
A aktualnie Aggrise jest aktualnie w bardzo bezstresowej sytuacji. Ma ogromną przewagę procentową nad Reehanayem, który już niedługo prawdopodobnie będzie umierał.
Tak, i też. Teraz nawet back throw myślę, że ze środka stage'a może zabić Pichu.
Ładowany up smash i wsiadł!
O nie! Zły timing.
Bardzo zły timing.
Zły timing na tym skoku.
Trzeba było przeczekać, aż ten up smash przestanie być ładowany.
Okej. Tak. Okej.
Teraz napis jest za długi. <laughs>
A, Aggrise 1-0. <laughs> Jakieś tutaj zmienników się nie odbywają. Ja się nie kłócę. Ja nie jestem w produkcji. Jeśli to tak ma być, to pewnie tak ma być. Ja tu tylko siedzę. I mówię o party grze dla dzieci. 1-0 dla Aggrisa. O, już lepszy combo game widzimy od Reehannaya niż widzieliśmy w poprzedniej grze. To jest też jego counter pick. Według Drive'a to jest jedna z najlepszych scen Paluteny, więc nie wiem kompletnie, czemu wybrał to
Tak, bardzo dziwne.
jako jej scenę. Platformy w ogóle nie przeszkadzają jej w nerowaniu, jest duża, więc może setupować swoje rzeczy. Może po prostu rzucać te silne projectile. I back throw. Jeszcze nie zabija, ale myślę, że jeszcze może kilka procent więcej.
Trochę nieudany edgeguard ze strony Aggrisa. Aczkolwiek było blisko.
No, ale też moim zdaniem nie powinien iść na edgeguardy po prostu w takiej sytuacji.
U.
Powinno się Paluteny ledge trapować. No, ale może on wie lepiej, może on ma jakieś, tak jak mówiliśmy, ready. Nagraj się.
No i Pichu niestety bardzo nieudany recovery.
3-0 dla babci tutaj słyszymy. Tłumy.
Aggrise po raz kolejny w advantage, ale już nie takim dużym, jeśli Guma właśnie, bo jeśli Reehanay dostanie, <laughs> przepraszam, już mylę niki, jeśli Reehanay dostanie jakikolwiek F-smash, albo jakikolwiek, nawet F-tilt na Aggrise'a, to to może być wyrównana gra. Ale Aggrise rozciąga swoje advantage coraz, coraz dalej. Coraz więcej procent na tym Pichu.
Aczkolwiek jest też już na umierających procentach, prawdopodobnie niedługo będzie leciał.
O nie, misnął swój recovery.
Choć jeszcze zanim umarł, udało mu się zabrać kolejnego stocka.
No, ale jednak, no, wygląda to czarno to widzę dla Richa aktualnie.
Tak, Reeha jest w bardzo nieciekawej sytuacji. Aggrise ma całego stocka przewagi.
Aggrise bardzo, o wiele więcej bierze niż on z każdej wygrany w neutralu. I tech chase, a jednak, o, bardzo ładne combo.
Reeha musi być teraz na maksymalnym skupieniu, żeby mieć jakieś szanse.
Jeszcze dwa takie i możemy mieć wyrównaną grę, tak jak mówiłem, ale Reeha nie trafia tych swoich combo tak dobrze, jak widzę to zwykle. Może właśnie, może Aggrise przez... O nie, ten sam read.
A, i Up Smash kończy grę.
To jest już niszczenie duszy przeciwnika.
Tak, dokładnie.
Moim zdaniem wtedy mindset jest bardzo zniszczony. Dwa razy dostać z takiego reada, to musi boleć, to musi bardzo, bardzo boleć.
Dokładnie. W poprzedniej grze jeszcze ten Up Smash aż tak bardzo nie bolał, ponieważ...
Ten counter pick na pewno mu nie pomógł.
Tak.
Reeha w tej sytuacji. Nie wyglądało to jeszcze gorzej niż poprzednia gra.
W poprzedniej grze jeszcze ten Up Smash Paluteny tak bardzo nie zniszczył psychiki przeciwnika, ponieważ było to po prostu bardzo dobra opcja do ledge trapu. Aczkolwiek teraz był to po prostu atak w stylu go for it i wsiadł. Więc Reeha zdecydowanie może być teraz dosyć mocno zestresowany.
No, Aggrise mógł sobie w tej sytuacji pozwolić po prostu na ryzyko, był bardzo do przodu.
Cały stok przewagi.
Cały stok przewagi, Reeha był na jakieś 90%, jeśli dobrze pamiętam, on miał 55 na swoim drugim stoku, więc
Tak.
no, Reeha nie wygląda na zadowolonego w sytuacji, w jakiej się znalazł.
Jest w pełni świadomy, że teraz musi zabrać trzy gry.
I wszystkie na counterpicku Aggrise'a, który no, bardzo dobrze zna swoją postać.
Tak.
Tak. Zaczyna się mecz.
<laughs> Brawo. <laughs>
<laughs>
Woo!
<laughs>
Podejrzewam, że Reehanay zaczął z bardzo ładnym combo, którego niestety nie widziałem, ale na pewno tak było. 2-0 dla Aggraisa, nie dla Gabela, tak. Nie wiem, co tu się dzieje z nikami, ale tak jak mówiłem,
Losowo się zmieniają, ktoś nas hakuje.
produkcja tutaj decyduje. <laughs> Jeśli produkcja sądzi, że to jest odpowiedni wybór, to pewnie.
<laughs>
<laughs> Teraz wygrywa 2-1, bo ban. <laughs>
Tym razem Richa zaczął swoimi Pichu kombosami i był w stanie nabić Aggraisowi aż 135%.
Ciekawe, czy jakoś po prostu... Czy Aggrise jest jakoś...
<laughs> Zdjęcie Lusu na streama.
O co chodzi? Kto się ze mnie śmieje?
No dobra, dawaj Lusu, komentuj.
Mhm.
<laughs> Cichaj.
Reehanay na ledge'u. Pierwszy raz jak w tym secie chyba ma przewagę taką nad Aggraisem.
Tak, sytuacja się kompletnie odwróciła.
Ciekawe, czy stage na to wpłynął, czy też po prostu Aggrise może za bardzo olewacko podszedł do tej gry.
Ja myślę, że zarówno Aggrise się teraz za bardzo odstresował, jak Richa się teraz całkowicie spiął.
Oj, nie wydaje mi się, że spinanie w tej sytuacji może mu pomóc. Może właśnie Reehanay jakoś odświeżył swój mindset. Cały czas rozciąga swój advantage. O, ładny read z tego Smasha.
Uuu, ten F-smash.
No. Czy będziemy mieli tutaj 3 stock? To byłaby dobra.
No, aktualnie Aggrise jest w bardzo nieciekawej sytuacji stokowej.
Jeśli to miałaby być jedyna wygrana Reehanaia w tym secie, to byłaby dobra wygrana.
Tak, zdecydowanie.
Można być z tego dumnym, ale Reehanay na pewno jest głodny na wygranej. Aggrise wygląda trochę na zagubionego w tej sytuacji.
Ale z player cama widzimy, wygląda na pewnego siebie, wygląda, jakby chciał zrobić ten comeback.
Aktualnie Richo podchodzi do sytuacji bardzo bezpiecznie. Szuka bardziej miejsca, żeby wejść z kombosem.
No, ma dwa stoki przewagi. Moim zdaniem musiałby bardzo to zepsuć, żeby przegrać.
Aktualnie tak.
Nair. Czy to się tak zaczyna? Nair, Nair.
Aggrise ma się już 70% na ostatnim stoku.
A, misnięte combo od Agrice'a.
Bardzo zła sytuacja.
Reehanay chyba miał read na ten projectile od Agrice'a. Bardzo mi się podoba też, że nie fishuje po żadne kille. Po prostu gra bezpiecznie, czeka, aż znajdzie sytuację na zabicie. I F-tilt!
Uuuu!
Bardzo zły double jump do ledge'a od Agrice'a.
Idealnie wykorzystany two frame, żeby zakończyć mecz.
Pierwsza gra dla Reehanaia albo Sarala. <laughs>
Producent przekręca kamerkę, żeby jakość streamu się podniosła.
Bardzo mi się podoba komentarz, który Tycho powiedział na naszym czacie. Bardzo dobre uzasadnienie superiority GameCube kontrolera nad Pro kontrolerem. Ja się zgadzam. Bardzo dobry counterpick. Nie wiem, czy widziałeś, jak ta platforma już zepsuła Naira Grace'owi.
Tak, widziałem.
Nie może robić tak swoich combo, jak chce.
Mm.
Jeśli Reehanay jest tak.
<laughs>
JJ, wejdź tutaj, jak chcesz, no podkręć jakość.
O, dokładnie, dawaj.
Dobra, dobra, wjeżdżaj.
Trzecia osoba do komentatorki. Nie.
Wjeżdżaj, proszę. No podkręć jakość, podkręć jakość, jazda.
Chyba że usiądziemy blisko. Wiolo, weź krzesło i możemy do jednego.
Podkręcaj jakość, stary, ja nic nie mówię. No, dawaj, hypuj to. Hypuj to, krzycz.
No, teraz wraca normalny komentator JJ. No i mamy Gable Taral 2-1. No Taral trochę tryharduje tutaj Pichu.
Taral.
Oj.
Ale back air
Setup nam się trochę sypie. A dobra, już wracamy do meczu.
od.
Plus co się dzieje?
Na początku myślałem, że właśnie będzie to dobry pick stage'a dla Reehanaia, bo wiesz, są te platformy, które psują nairy, ale gdy tych platform nie ma, Reehanay praktycznie robi, co chce.
No tak, wtedy stage zmienia się w FD.
I Reehanay praktycznie robi, co chce. FD pewnie jedna z najlepszych scen Paluteny. Jedyne, co może tutaj pomóc, co na pewno tutaj może pomóc, to jeśli Aggrise nie będzie trafił swojego teleporta, to po prostu może teleportować się pod stage, bo stage sobie lata w powietrzu tutaj.
No na razie bezpiecznie. Jolty versus Projectile Paluteny.
Bardzo, bardzo bliskie gry.
No i zepsuty back air. Wchodzi jak złoto.
<laughs>
<laughs> Tak, zepsute ciasto, zepsuty back air.
Reehanay w advantage.
No Aggrise robi w kółko to samo.
Tak,
Nie może wejść w Pichu.
Reehanay gra po prostu bezpiecznie. Setupuje te swoje approache tymi joltami, co jest praktycznie bread and butter Pichu.
No ale
O, Aggrise szukał jakiegoś
szuka jakiegoś back aira, ale.
zabójstwa na Pichu, na tych procentach.
No i niestety nie wszedł, nie,
<laughs> A, tym razem nie
Tym razem udało mu się uniknąć
nie.
zadziałało.
tego up smasha. Już się nauczył.
Reehanay uczy się w czasie meczu. O dziwo.
W czasie czterech meczy de facto.
Ale bardzo wyrównana gra, raz Aggrise jest w advantage, raz Gable, przepraszam, raz Taral jest w advantage.
No wystarczy spojrzeć na Grace'a, jak się teraz sfokusował.
Bardzo, bardzo greedy Reehanay teraz. Po prostu użył tego F-Smasha on shield.
No i back air zabija Pichu, no back air zabija.
No i po raz kolejny F-Smash. I dostał za to back air w twarz.
Ale dalej jest mniej broken niż Pichu.
O, bardzo ryzykowny teleport. Chyba Aggrise po prostu bał się presji na ledge'u od Reehanaia, od Tarala i po prostu stwierdził, a nie, nie będę z tym grał.
I znowu zepsuty back air.
I zepsuty back air.
No teraz Reehanay trochę może odetchnąć.
Kampi trochę z tymi joltami.
No, Aggrise znowu w kółko, nery na środku stage'a.
Może jeszcze combo od Paluteny i może być to śmierć dla Pichu.
I chyba się nauczył. No, czekają, czekają.
Jak widzieliśmy Gable albo Aggrise, tak to woli, bardzo dobry w zabijaniu tej postaci.
No, backthrow, ale jeszcze za mało procent na Pichu. No. No, tutaj Pichu próbował jakiś setup z piorunem.
Bardzo, bardzo greedy jest teraz Reehanay i widzieliśmy już to kilka, kilka razy w tej grze.
No, Reehanay już czuje.
Po prostu używa random F-smashy.
Reehanay albo czuje się tak pewnie.
Tutaj gracze bardzo nahypowani na ten mecz.
Dokładnie, bo to jest pojedynek, to jest o Królestwo Szczecina w zasadzie. To będzie królem Szczecina.
Królestwo Szczecina.
I back air.
I Gable wygrywa set. Albo Aggrise.
Babcia zadowolona. <laughs>
Teraz Grice wchodzi na komentatorkę.
Opóźniona reakcja.